Raz państewko mi się przyśniło, otoczone górami wkoło, co od innych tym się różniło, że w nim strasznie było wesoło.
Żarty brzmiały na każdym kroku. Żartowali duzi i mali. Ludzie całkiem nie mieli boków, bo ze śmiechu je pozrywali.
Aż szef państwa rzekł do ministrów, co tych żartów słuchali bladzi:
Szkodliwemu temu zjawisku jakoś, wiecie, trzeba zaradzić.
Do państewka tego stolicy, co leżała nad krętą rzeczką, sprowadzono więc z zagranicy objazdowe, smutne miasteczko.
Karuzela się nie kręciła, a mechanik na pryszcze chory ludziom w uszy wciskał na siłę swój jedynie słuszny życiorys.
Dostrzec można było tam bubka w oprychówie i ocieplaczu, co zachwalał widzom przeróbkę beczki śmiechu na beczkę płaczu.
Śmiech istotnie przygasł w narodzie, a radosna ministrów rada zakrzyknęła: "Oto nam chodzi! Ta koncepcja nam odpowiada!"
A widz pewien pod płaczu beczką do sąsiada szepnął: "Sąsiedzie, to jest tylko smutne miasteczko, ono sobie kiedyś pojedzie."
Lecz znał widać życie za mało, albo patrzył na świat za prosto, bo miasteczko nie pojechało, lecz zostało i się rozrosło.
Rozpaczliwi nieudacznicy i cynicy o wrednych pyskach na miasteczka głównej ulicy otwierali swoje stoiska.
Starcy wstrętni i niewyżyci i przygłupy z mózgu chlupotem w tym miasteczku w pełnym zachwycie zabierali się do roboty.
I od stoczni do ciemnych sztolni śpiew chóralny dzień rozpoczynał.
Dalej, głupki, naprzód niezdolni, przyszła nasza piękna godzina.
I miasteczko rosło i rosło, i miasteczko większe wciąż było. Przyjechało zimą, a wiosną kraj calutki sobą pokryło.
Aż śmiech całkiem zamarł w narodzie, a radosna ministrów rada powtarzała:
O to nam chodzi! Ta koncepcja nam odpowiada.
A kto zdrowy rozsądek cenił, ten ponury przeżywał dramat. Tylko jeden widz się nie zmienił i nie zwątpił, i się nie złamał.
I do dzisiaj pod płaczu beczką wciąż powtarza: nie, nie, sąsiedzie, to jest tylko smutne miasteczko. Ono sobie kiedyś pojedzie.
I nie mylił się facet miły. Pierwsze wozy jakby ruszyły.